Przed chwilą przeczytałem Ewangelię e, bardzo ważną o tych pannach roztropnych i nieroztropnych, które miały mieć światło. Ale ponieważ Pan Jezus wiedział, że trudno jest świecić, to On ciągle przypominał, wiecie co, że On przychodzi jako światło. Ale uwaga, światłem Jego nie było Jego życie tylko, bo życie się skończyło, Jezus umarł. Światłem, które Bóg przyniósł w Jezusie Chrystusie, była Jego miłość, która weszła na krzyż i do grobu i trzeciego dnia wstała. Bo światła tej miłości Bożej nie jest w stanie nic ugasić. My spotykamy tego Jezusa przez wieki, także dzisiaj. I zobaczcie, wszystkie dzieci widzą, że te świece, które tu płoną, ja tu przyniosłem takie dwie świeczuszki małe. I zobaczcie, my przychodzimy po co? Żeby tak jak w tej chwili to zrobię, nie wiem, czy się uda. Ojej, chyba się nie uda. Mam nadzieję, że się nie uda, bo się uda, może się nie uda, ale się chyba nie uda, bo się uda. Zdaje się, że się uda, bo się nie uda. Popatrzcie, my przychodzimy po to, żeby od tej świecy, tak jak to zrobiłem, czyli od Jezusa zapalić swoje życie, posłuchać słowa, przyjąć komunię świętą. Ale zobaczcie, to światełko, widzicie, jak jest kruche? Tylko ruszyłem ręką i już zgasło. Jejku, jeszcze raz spróbujemy, bo chcemy tego światełka pilnować. Gdyby ktoś dmuchał, to ja muszę schować tak ręką i kiedy ono płonie, to wiecie, co się dzieje? O, znowu zgasło. Wystarczyło, że dmuchnąłem. Jeszcze raz próbujemy. Może się uda. Popatrzcie, kiedy to światełko płonie, czemu dmuchacie? Dlaczego dmuchacie na moje światełko? Kiedy to światełko płonie, to zobaczcie, dzieje się rzecz przedziwna. To jestem ja, ten płonący płomyczek, i od tego płonącego płomyczka może ktoś drugi przyjść. Nie wiem, czy się uda. I zobaczcie, o, nie udało się. Jeszcze raz. Będziemy próbować, aż się uda. A, to, to nie jest takie proste, zaraz zobaczymy, o co tu chodzi. Od tego światełka płonącego spróbujemy. Patrzcie. Ktoś, kiedy widzi, że nasze życie jest tak, jak ten płomień, Na przykład, że się uśmiechamy, przechodzi obok i też się zaczyna uśmiechać. Ale tak jak zobaczyliście, te światełka są bardzo kruche, popatrzcie. I już się nie świeci. A święci to byli ci, którzy bardzo pilnowali, żeby światełko ich życia ciągle płonęło. I dlatego teraz poprosimy wszystkich świętych, zapraszam tutaj dzieci, chodźcie. Te, które są przebrane, o tu wysoko, o tu, zaraz siostra pomoże, tak. Zapraszam. Ja je porwę drugim siłę zaraz, śmiało. O tutaj, o tutaj, chodźcie. Bo święci to byli ci, którzy bardzo pilnowali, żeby światełko nie zgasło. O tu wejdźcie wyżej, wejdźcie wyżej, wyżej wejdźcie, o tu wejdźcie. Tak. Nie można, rozumiem.
Szli drogą do świętości, raz wiatrem, raz pod wiatr. Skąpani w łasce Bożej, miłością karmią świat. Szli Boga zasłuchani, Chrystusa zapatrzeni, nie dbając o bogactwa, szczęśliwi już na ziemi.
Święty Jan Paweł drugi. Jan Paweł, Boży artezan, rodzin pragnął pięknych i szczęśliwych, mądrością i dobrocią nie jeden raz świat zadziwił, a teraz ku naszej radości i on w gronie świętych zagości.
Święta Agata. Agata to wzór męstwa, nieustraszona dusza, wolała rozstać się z życiem, niż zdradzić Pana Jezusa. Święty Kazimierz Królewicz. Kazimierz pragnął wprowadzić Królestwo Boże na ziemi. Najświętszą Maryję Pannę chwalą piśnicy łaski.
Święta Marta, patronka kucharek, łasuchom zwłaszcza jest miła i dziś niejednego kwiatka trawą smaczną by skusiła.
Święta Katarzyna. Katarzyna na prośbę Jezusa listy słała, nakazując władcom, aby lepiej rządzili światem i by Bóg zawsze był ich doradcą.
Święty Krzysztof. Krzysztof, on żyjących jest nieznany patronem, dawniej przynosił ludziom przypomnienie błogosławienia.
Święta Klara. Klara wybrała ubóstwo, choć może była panną, a czasów telewizji została całkiem biedaką. Święta Małgorzata. Małgorzata
Łaski dla ludzi. Pan Jezus odkrył jej swe serce, rozsławiła je potem na całym świecie, żyjąc cicho w Krakowie i Tarnowie. Święty Dominik Savio. Dominik lubił się uczyć, dobrym przykładem świecił. Patronem jest ministrantów i przyjacielem dzieci.
Święta Cecylia. Cecylia jest, jak wiadomo, patronką muzyki kościelnej. Na próżno wyszukać panny tak skromnej jak ona i dzielnej.
Święta Teresa. Teresa małe radości sprawiała co dzień Jezusowi. I to był właśnie początek jej szybkiej do nieba drogi. Święta Agnieszka. Agnieszka kuli baranka ze szczęścia niemal wyrzucała. Jest wreszcie z Panem Jezusem, za Niego życie oddała. Święta Weronika. Weronika nie bała się wcale pogróżek zbrojnej straży, chustą Jezusa, Jezusowi otarła krew z Jego świętej twarzy.
Święty Leon Wielki. Leon to patron śpiewaków, niebywalna muzykalna dusza. Odważnie stanął do walki z wrogami Pana Jezusa.
Święta Jadwiga Królowa. Jadwiga pobożna królowa, liliowa wedle sławy. Rządziła Genewie i była przez wszystkich bardzo kochana.
Święty Franciszek. Franciszek wysławiał Boga za świat, który stworzył. Chodził w ubogim habicie i jaśniał w jego porze.
Święta Faustyna Kowalska. Faustyna to sekretarka Pana Jezusa przebyła. Do zdroju miłosierdzia grzeszników prowadziła.
Antoni to patron dzieci. Trudno go po prostu nie lubić. Ma blisko dwa metry wzrostu i umie odnaleźć gubi. Święta Barbara. Barbara więziona w wieży łez wiele kiedyś wylała, lecz nie wyparła się wiary, patronka górników wspaniała. Rzecz to przewspaniała, że do świętych w niebie możemy się zwracać w naglącej potrzebie. Dla nich też jesteśmy niezwykli i ważni, warto więc się chyba z nimi zaprzyjaźnić.
Uwaga, możecie zostać, zostańcie, zostańcie, zostańcie jeszcze, zostańcie, zostańcie. Taki gruby, taki chudy może święty być. Taki ja i taki ty może święty być. Taki ja i taki ty może święty być.
Pięknie. Wielkie brawa dla dzieci. Ale słabo. Brawo. Pięknie, jakie słabo. Nie, nie, zostańcie, zostańcie, zostańcie. Słuchajcie, przepiękne to było. A teraz moje pytanie. Powiedzcie mi, co to za święta? Jak?
Barbara.
A co to za święty?
Franciszek.
A co to za święta?
Weronika.
Przepięknie. A na przykład, na przykład, a co to za święta? Klara? Tak? Tak. A słuchajcie, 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 a no nie, teraz będzie pytanie najtrudniejsze. Także nawet nie ryzykujcie odpowiedzi, bo nikt nie zgadnie. No może ksiądz Kuba albo ksiądz Andrzej jest w stanie zgadnąć. Na pewno nie zgadniecie. Otóż nawet nie podnoście ręki, bardzo was proszę, bo tak, pytanie jest ogromnie trudne. Pracowałem nad nim trzy tygodnie, żeby to pytanie... Proszę. Ja. Ja. Proszę.
Jan Paweł drugi.
Pięknie, bardzo pięknie dziękujemy dzieciom. Możecie wracać na swoje miejsca. Piękny dzień, a my kontynuujemy mszę świętą.